Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się sumiennie praktykować różne techniki manifestacji, inwestując swój czas i energię w wizualizację, afirmacje i inne metody, tylko po to, by poczuć rozczarowanie, ponieważ twoje upragnione manifestacje wydają się nieuchwytne? Jeśli tak, nie jesteś sam. Wiele osób doświadcza frustracji, gdy ich wysiłki nie przynoszą oczekiwanych rezultatów. Istnieje jednak sekretna technika, zakorzeniona w naukach Neville'a Goddarda, która może dać ci moc, by w końcu zmaterializować swoje pragnienia. Tajemnica manifestacji. Najpierw zagłębmy się w zagadkę manifestacji i odkryjmy, dlaczego tak wielu szczerych poszukiwaczy znajduje się na rozdrożu, a ich pragnienia pozostają poza zasięgiem. Sedno sprawy leży w subtelnym, acz głębokim nieporozumieniu, które zbiło z tropu nawet najbardziej oddanych manifestujących. W rozległym krajobrazie prawa przyciągania i społeczności manifestacyjnych często spotyka się afirmacje takie jak „moja bratnia dusza jest w drodze”, „moja wymarzona praca się manifestuje” lub „mój wymarzony samochód do mnie jedzie”. Na pierwszy rzut oka te deklaracje wydają się idealnie zgodne z podstawową zasadą prawa przyciągania. Pozytywne myśli prowadzą do pozytywnych rezultatów. To sama esencja manifestowania swoich pragnień, a przynajmniej tak się wydaje. Jednakże tu właśnie tkwi intrygujący paradoks. Aby skutecznie manifestować, trzeba przyjąć tożsamość kogoś, kto już posiada upragnione pragnienie. Kiedy jednostki głoszą stwierdzenia takie jak „moja bratnia dusza jest w drodze” lub „moja wymarzona praca się manifestuje”, nieświadomie wysyłają sygnał o braku. Te pozornie optymistyczne frazy w rzeczywistości sugerują, że to, czego pragną, jeszcze nie nadeszło. Jest w drodze. Paradoksalnie to rodzi ciągły stan tęsknoty, w którym pożądana rzeczywistość pozostaje kusząco poza zasięgiem. Teraz, gdy rzuciliśmy światło na to nieporozumienie, przeanalizujmy, dlaczego stanowi ono znaczącą przeszkodę na twojej drodze do udanej manifestacji. Źródło problemu leży w skomplikowanej relacji między myślami, tożsamością a manifestacją. Kiedy twoja tożsamość kręci się wokół braku, twoje manifestacje mają trudności z materializacją. Rozważmy ten scenariusz. Obecnie borykasz się z trudnościami finansowymi i wizualizujesz sobie, że jesteś otoczony bogactwem. Jednak skupianie się na bogactwie, podczas gdy twoja podstawowa tożsamość pozostaje zakorzeniona w ubóstwie, wzmacnia przekonanie, że w rzeczywistości jesteś spłukany. Twoja wewnętrzna tożsamość brzmi: jestem ubogi, a nie jestem zamożny, co niweczy twoje wysiłki manifestacyjne. Ta niespójność między twoimi aspiracjami a twoim wewnętrznym postrzeganiem siebie działa jak potężna bariera dla manifestacji. Twój podświadomy umysł wykrywa to niedopasowanie, skutecznie uruchamiając alarm.
Rozpoznaje dysonans między twoimi żarliwymi wizualizacjami a twoim zakorzenionym systemem przekonań. W konsekwencji dochodzi do wniosku, że wyobrażony dobrobyt nie jest naprawdę twój, utrwalając cykl niespełnionych manifestacji. Mówiąc prościej, samo kontemplowanie swoich pragnień bez zajęcia się leżącą u ich podstaw koncepcją siebie jest jak próba wyhodowania bujnego ogrodu na jałowej ziemi. To przedsięwzięcie naznaczone wewnętrzną sprzecznością, która hamuje postęp. Ta walka często prowadzi do oporu podczas angażowania się w wizualizację lub afirmację. Zamiast doświadczać oczekiwanego poczucia podniesienia na duchu i wzmocnienia, jednostki zmagają się z wątpliwościami, sceptycyzmem i negatywnością. Przyczyna tego zjawiska jest jasna. Ich stany umysłowe i emocjonalne są sprzeczne z pożądanymi rezultatami. Mówiąc wprost, nie można manifestować bogactwa, jednocześnie uparcie identyfikując się jako osoba finansowo pozbawiona środków do życia. Nie można też manifestować miłości, internalizując uczucia niegodności bycia kochanym. Proces manifestacji jest nierozerwalnie związany z tkaniną twojej koncepcji siebie i dopóki nie nastąpi ta wewnętrzna zmiana, prawdziwa manifestacja pozostaje nieuchwytna. W konsekwencji wielu szczerych poszukiwaczy znajduje się w impasie, pomimo ich niezachwianego poświęcenia technikom wizualizacji i afirmacji. Zrozumienie tej fundamentalnej pułapki jest pierwszym krokiem do odkrycia sekretu skutecznej manifestacji. Klucz do manifestacji. Więc jaki jest klucz do skutecznej manifestacji i jak możemy zniwelować tę lukę między dążeniem do naszych pragnień a ich faktycznym osiągnięciem? Neville Goddard podkreślał, że udana manifestacja obejmuje coś więcej niż tylko afirmacje i wizualizacje. Wymaga głębokiej zmiany w twojej podstawowej tożsamości i perspektywie. Zachęcał nas do tworzenia żywych scen mentalnych, które sugerują spełnienie naszych pragnień, a następnie do zamieszkiwania tych scen, jakby były naszą obecną rzeczywistością. W jego słowach: przyjmij uczucie spełnionego życzenia, a jak noc następuje po dniu, będziesz władać mocą tworzenia. Nauki takie jak ta podkreślają znaczenie myślenia z naszych pragnień, a nie tylko o nich. Podkreśla, że sedno skutecznej manifestacji leży w przyjęciu tożsamości osoby, która już posiada pożądany rezultat. Ta transformacyjna zmiana w koncepcji siebie jest kluczem do uwolnienia pełnego potencjału prawa przyciągania. Kiedy przyjmujesz tożsamość osoby, która już osiągnęła swoje pragnienia, przechodzisz od zwykłego myślenia życzeniowego do głębokiego stanu wiary i wiedzy.
Koncepcja ta jest zgodna z poglądem, że słowa ja jestem niosą ogromną moc twórczą. Neville Goddard odnosił się do ja jestem jako imienia Boga, podkreślając, że cokolwiek umieścisz po tych dwóch słowach, nieuchronnie się zmaterializuje. Podkreśla to znaczenie tożsamości, ponieważ twoja tożsamość kształtuje twoje przekonania, a przekonania kształtują twoją rzeczywistość. Kiedy deklarujesz jestem bogaty, jestem kochany lub jestem spełniony, inicjujesz proces transformacji, który przesuwa twoją podstawową tożsamość od braku do obfitości, od zwątpienia w siebie do pewności siebie. Moc zmiany tożsamości. Kluczowym aspektem nauk Neville'a Goddarda jest idea, że zmiany tożsamości mogą być transformacyjne. Aby w pełni pojąć jej moc, kluczowe jest uświadomienie sobie, że manifestowanie nie polega wyłącznie na zmienianiu zewnętrznych okoliczności. Chodzi o fundamentalną zmianę twojego wewnętrznego świata, twojej koncepcji siebie. Wyobraź sobie, że jesteś na misji zamanifestowania obfitości finansowej. Sumiennie stosowałeś techniki wizualizacji i powtarzałeś stwierdzenia afirmujące bogactwo, a jednak twoja sytuacja finansowa pozostaje niezmieniona. Dlaczego? Ponieważ, jak podkreślał Goddard, moc manifestacji wypływa z myślenia z nowej tożsamości, a nie tylko o niej. Jeśli twoja podstawowa tożsamość pozostaje zakotwiczona w braku i niedostatku, twoje manifestacje będą cię wiecznie omijać. Wróćmy do przykładu obfitości finansowej. Jeśli twoja wewnętrzna narracja nieustannie powtarza „jestem spłukany”, wizualizowanie bogactwa, trzymając się tej tożsamości, okazuje się nieskuteczne. To jak próba namalowania żywego arcydzieła na płótnie skażonym wątpliwościami i niedostatkiem. Płótno musi najpierw zostać przekształcone, a ta transformacja zaczyna się od dwóch potężnych słów: ja jestem. Kiedy deklarujesz „jestem bogaty” i odpowiednio dostosowujesz swoje myśli, emocje i przekonania, inicjujesz głęboką zmianę tożsamości. Stajesz się w swoim wewnętrznym świecie osobą, która ucieleśnia obfitość. Ta zmiana rezonuje w twojej świadomości i ostatecznie w twojej zewnętrznej rzeczywistości. Życie końcowym rezultatem. Aby prawdziwie opanować sztukę manifestacji, trzeba wyjść poza powierzchowne techniki i zanurzyć się w głębokiej zmianie świadomości. Nauki Neville'a Goddarda oświetlają potężną ścieżkę do osiągnięcia tej zmiany. Ścieżkę, która polega na przeżywaniu końcowego rezultatu swoich pragnień tak, jakby już się zrealizowały. Aby skutecznie nawigować tą transformacyjną podróżą, możemy podzielić ją na cztery fundamentalne kroki. Krok pierwszy. Zdefiniuj swoją nową tożsamość. Zacznij od jasnego zdefiniowania tożsamości, która jest zgodna z twoją upragnioną manifestacją.
Nie chodzi tylko o chęć osiągnięcia konkretnego rezultatu, ale o stanie się osobą, która już go osiągnęła. Weźmy przykład pragnienia satysfakcjonującego związku romantycznego. Twoja nowa tożsamość może brzmieć: jestem głęboko kochany i ceniony. Zmiana tożsamości przekracza ulotne pragnienia i obejmuje sposób, w jaki postrzegasz siebie w swoim rdzeniu. Krok drugi. Zanurz się w tożsamości. Gdy już zdefiniujesz swoją nową tożsamość, zanurz się w niej. Jak radził Goddard, twórz żywe sceny mentalne, które sugerują spełnienie twoich pragnień. Wyobraź sobie, że żyjesz jako osoba, która już zrealizowała swoje marzenia. W kontekście naszego przykładu związku romantycznego wizualizuj scenariusze, w których czujesz się głęboko kochany, ceniony i bezpieczny w swoim związku. Ten krok polega na przejściu od samej wyobraźni do głębokiego doświadczenia twojej nowej tożsamości. Krok trzeci. Przyjmij konsekwencje. Konsekwencja jest kluczem do transformacyjnej mocy tego procesu. To nie jednorazowa wizualizacja, ale ciągłe zanurzanie się w twojej nowej tożsamości. Zacznij dzień od ponownego potwierdzenia swojej tożsamości poprzez stwierdzenia takie jak: jestem głęboko kochany i ceniony. Gdy napotykasz codzienne sytuacje, świadomie podchodź do nich z perspektywy swojej nowej tożsamości. Jak osoba, która czuje się głęboko kochana i ceniona, zareagowałaby na wyzwania lub spotkania. Krok czwarty. Zaufaj procesowi. Chociaż naturalne jest szukanie natychmiastowych rezultatów, zaufaj procesowi. Manifestacja to nie natychmiastowa gratyfikacja, ale stopniowa zmiana świadomości. Jak podkreślał Goddard, jak noc następuje po dniu, będziesz władać mocą tworzenia. Uporczywie żyjąc z nowej tożsamości, torujesz drogę dla swoich pragnień, aby zamanifestowały się w swoim własnym, doskonałym czasie. Włączenie tych czterech kroków do codziennego życia jest głębokim aktem autotransformacji. Nie chodzi o zaprzeczanie twojej obecnej rzeczywistości, ale o zmianę twojego wewnętrznego krajobrazu, aby był zgodny z twoimi pragnieniami. Gdy konsekwentnie żyjesz z końcowego rezultatu, przepisujesz swoje przekonania i emocje, kształtując je tak, aby pasowały do twojej wybranej tożsamości. W tym procesie granica między wyobraźnią a rzeczywistością zaciera się, a twoje manifestacje stają się nie tylko zwykłymi życzeniami, ale namacalnymi doświadczeniami.